Część dalsza.
Jak będzie w tym?
Rezerwacji hotelowych praktycznie nie ma. Mamy hotele, w których
Skończyłam myć deski, jest godzina 19:03.
A za każdą odwołaną rezerwacją stoi też pozbawiony zarobku restaurator, przewoźnik
Więc zobaczymy, jak będzie, jak
Nasza branża, branża autokarowa została zabita doszczętnie i nie ma.
czy przewodnik wycieczek.
Wielu z nas po prostu traci z dnia na dzień w tym momencie już totalnie pracę i źródło utrzymania.
Rządowa tarcza antykryzysowa odwleka nieco widmo bankructwa organizatorów wycieczek, którzy dotychczas mieli zaledwie 2 tygodnie na zwrot zaliczek za odwołane wyjazdy.
My wydłużamy ten termin do 180 dni oraz dajemy możliwość odbioru tego wydarzenia nie tylko w formie gotówkowej, ale także w formie vouchera.
Patrząc optymistycznie, to szybka doraźna pomoc. Patrząc pesymistycznie, to odkładanie problemu na później.
W tej chwili wszyscy próbują przekładać imprezy na drugą część roku i w hotelach jest ciasno. Nie zawsze klient jest zdecydowany, żeby po takim szoku od razu na pół roku planować sobie kolejną wycieczkę.
Zakładając, że nie stracił pracy i w ogóle będzie mógł sobie na wyjazd pozwolić.
Apelujemy cały czas o taką solidarność też Polaków, żeby spędzali ten wolny czas, jak już minie ten kryzys, właśnie lokalnie.
A na razie nieliczne hotele z niezłym obłożeniem to te, które przyjmują gości, którzy boją się wrócić do własnych domów. To Rzeszów.
Musi być w kwarantannie, a na przykład w domu są małe dzieci, czy rodzice starsi schorowani.
Hotelarze żyją jednak nadzieją, że niedługo przyjeżdżają z chęci, a nie z musu.
Kurde, mamo, nie ma super glue?
Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.
Wyciągam świeczki, jeszcze jest połowa
Ameryka wyprzedziła Chiny i Włochy, ma już najwięcej zarażonych na świecie.
w szafce, więc jeszcze rzeźby jest.
Dramatycznie brzmią relacje lekarzy z Nowego Jorku.
Jest 19:05.
Brakuje sprzętu, brakuje personelu, a epidemiolodzy ostrzegają, że to dopiero początek. Na całym świecie zakażonych jest już ponad pół miliona osób. Wśród nich premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson. Paweł Naruszewicz.
Jeszcze wczoraj razem z innymi Londyńczykami oklaskiwał lekarzy walczących z pandemią. Dziś będzie już klaskał w domu, jak książę Karol. Premier Wielkiej Brytanii, podobnie jak brytyjski następca tronu, jest zakażony koronawirusem.
Odnotowałem u siebie lekkie objawy, gorączkę i uporczywy kaszel, więc za radą lekarzy zrobiłem test, który wyszedł pozytywnie. Pracuję z domu.
W Wielkiej Brytanii odnotowano już 15 tysięcy zachorowań. Dużo, ale i tak mniej niż w samym Nowym Jorku, gdzie choruje ponad 20 tysięcy ludzi. Zmarło 365.
To są liczby jeszcze kilka tygodni temu niewyobrażalne.
To Stany Zjednoczone są teraz największym ogniskiem pandemii koronawirusa. Amerykańscy naukowcy przewidują, że do lata może umrzeć ponad 80 tysięcy osób w najbardziej optymistycznym scenariuszu.
Zapotrzebowanie na usługi zdrowotne będzie przewyższało dostępną pojemność łóżek, zwłaszcza na intensywnej terapii. Liczba zgonów osiągnie szczyt w drugim tygodniu kwietnia, a następnie będzie stopniowo spadać.
Kurde, ta pizza się zmieści. Więc jeszcze sobie to raz to
Armia buduje szpitale polowe.
Personel medyczny przeznaczony dla Nowego Jorku to około 650 osób.
podwyższymy.
Na pustym placu Świętego Piotra modlił się dziś papież Franciszek.
Dwa, zrobimy to.
To wymowny obraz, szczególnie w dniu, w którym padły kolejne tragiczne rekordy. Minionej doby w Hiszpanii zmarło 769 osób, we Włoszech 919. We Francji dobowy wzrost liczby ofiar śmiertelnych przekroczył 1/4.
No. <laughs> No niech wyleci ten smród.
Co trzeci pacjent w intensywnej terapii ma mniej niż 60 lat. Dziś opłakujemy też śmierć 16-letniej pacjentki.
Haha.
Pandemia zagraża nie tylko zdrowiu, ale i bezpieczeństwu publicznemu. W Meksyku odnotowano wzrost liczby napadów na sklepy.
Mamo!
Jeśli już ludzie kradną, niech to będzie jedzenie, choć oczywiście tego nie popieram, ale kradną telewizory i tego typu rzeczy.
Chyba wrót był w tej wannie. Fuj. Prawda.
Z drugiej strony w brazylijskich fawelach, gdzie nie wjeżdża nawet policja, pilnowanie zasad kwarantanny przejęły lokalne gangi.